Josianko, z tej strony Patriozo i dzisiaj gramy w Akinatora i dzisiaj nie chcę już na starcie włączyć. O, łączę się. Będziemy dzisiaj wyszukiwać postacie z Cobra Kai. Piszcie inne seriale, jak chcecie jakieś nazwy w komentarzach. Łatwo mówię. Pierwsze niech będzie Jastrząb. Nie. Czy twoja postać jest członkiem twojej rodziny? Nie. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? No raczej nie, no nie. Czy twoja postać jest prawdziwa? Tak. Czy twoja postać ciągle żyje? No chyba tak. No w sumie, czekajcie, cofnę. No tak, bo jakby nagle jest czwarty sezon, tak. Czy twoja postać jest aktorem, aktorką? Tak. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać ma obecnie ponad 40 lat? No nie. Czy twoja postać jest związana z pająkami? Spider-Man nie. Twoja postać ma obecnie ponad 30 lat? No nie. Raczej też nie, nie. On ma, nie wiem, z 20 może 5. Czy twoja postać jest muzykiem? No nie raczej. Czy twoja postać jest w serialu? Tak. Nie, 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 nie chyba tak. Tak. Czy językiem ojczystym twoja postać jest angielski? Tak. Czy językiem ojczystym twojej postaci jest angielski? Tak, tak. Przeczytałem wtedy. Czy twoja postać nosiła przez większość czasu czapkę? No nie, bo to potem w czwartym sezonie, ale nie. Czy twoja postać walczy z potworami? Kmini już o walce. Nie, z potworami nie. Czy twoja postać ma kręcone włosy? Nie. Czy twoja postać ma siostrę? No nie. Czy twoja postać walczy stosując kopnięcia? Tak. Czy twoja postać jest wojownikiem karate? Tak. Czy twoja postać była w śpiączce? Nie. O, Miguel chciał główny. Czy twoja postać posiada jakieś tatuaże? Tak. Twoja postać ma włosy z dziwnym kolorze zielonym, niebieskim, czerwonym. Tak. Nie mogę zagraj jeszcze raz. Ja już znowu Jastrzębie. Nie. Twoja postać zna cię osobiście? Nie. Twoja postać pochodzi z Polski? Nie. Twoja postać naprawdę istnieje? Tak. <clears throat> Czy twoja postać ciągle żyje? Tak. Te same pytania. Tak. Twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać jest związana z pająkami? Nie. Kontynuuję tą samą postać, więc wiesz. Czy twoja postać ma obecnie ponad 40 lat? Nie. 30, ponad 30 lat też nie. Muzykiem nie jest. Jest na serialu Netflix.
Tak. No nie. Nie nosiła czapki przez większość. Czy twoja postać walczy z potworami? No nie. Czy twoja postać ma kręcone włosy? No też nie. Czy twoja postać ma siostrę? No też nie. Czy twoja postać jest wojownikiem karate? No tak. Czy twoja postać była w śpiące? No nie. O, inne pytanie. Czy twoja postać jeździ na deskorolce? No nie wiem. Czy twoja postać walczy, stosując kopnięcia? Tak. Czy twoja postać ma związane z przestępstwem? Czemu ci chodzi o syna Johna? Robiego? Nie. Twoja postać posiada jakieś tatuaże? Tak. No, długo myśli to. Czy twoja postać ma... Może powiedzmy... Chyba tak. Czy twoja postać była dręczona w szkole? Tak. Czy twoja postać ma dużo tatuaży? No tak. Dobra, to nie gramy Jastrzębia, bo nie może znaleźć. Teraz niech będzie Miguel, no łatwe dla niego będzie już. Czy twoja postać jest znana dzięki YouTube? Nie. Czy twoja postać jest członkiem twojej rodziny? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie. Czy twoja postać naprawdę istnieje? Tak. Czy twoja postać ciągle żyje? Tak. Czy twoja postać jest aktorem, aktorką? Tak. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać jest związana z pająkami? Nie. Czy twoja postać ma obecnie ponad 40 lat? Nie. I ponad 30 też nie. I muzykiem też nie jest, ale jest na Netflixie. No tak. Jest tam, mówi po angielsku. Czy twoja postać jest pełna... Chyba że amerykański bardziej chodzi, ale no w sumie no to jest podobne. Twoja postać jest pełnoletnia? No tak. Albo nie. Chyba tak. Czy twoja postać walczy z potworami? No nie. Czy twoja postać walczy? Tak. Czy twoja postać jest wojownikiem karate? Tak. Czy twoja postać w śpiączce? Tak. Czy twoja postać ma związek z przestępstwem? No nie. Tak. Teraz niech wyszukam jakąś dziewczynę. Tori niech będzie. Tori. Niestety Bakina też jest potrzebny internet jak trzeba. No jak mówiłem, Tori wyszukujemy teraz. Czy twoja postać jest youtuberem? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? No nie. Czy twoja postać chodzi na dwóch nogach? Tak. Inne pytania są.
Związana z Five Nights at Freddy's? No nie. Czy twoja postać jest prawdziwa? No tak. Czy twoja postać jest tak. Aktorem? Tak. Znaczy aktorką teraz. Czy twoja postać jest kobietą? Tak. Czy twoja postać często pojawia się bez koszuli? No raczej nie. Czy twoja postać gra rolę, w której wykazywała nadprzyrodzone zdolności? No karate, no chyba, no ale jakieś tornado. Ale no nie, bo to było sam bardziej, no to nie. Twoja postać ma rude włosy? No tak. Czy twoja postać jest piosenkarką, piosenkarzem? No nie wiem. Twoja postać jeździ na deskorolce? Nie wiem. Czy twoja postać jest znana dzięki Disney Channel? No nie. Przecież nie wiem, może jest na Disney Channel, ale tylko nie widziałem. Czy twoja postać jest sławna dzięki kanałowi Nickelodeon? No też nie chyba. Czy twoja postać ma obecnie ponad 30 lat? No nie. Czy twoja postać gra w serialu Riverdale? Nie. Czy twoja postać jest ruda? No ma rude włosy, no to... Czy twoja postać używa deskorolki? Nie wiem. Twoja postać gra w serialu Netflix? Tak. Czy twoja postać wychowała się w sierocińcu? No nie. Czy twoja postać kogoś zabiła? Nie wiem. Czy twoja postać ma związek z przestępstwami? No chyba tak. Czy twoja postać żyje w Ameryce? No jakby tak. Czy twoja postać to nastolatek? Tak. Czy twoja postać nosi krótkie włosy? No nie. Czy twoja postać jest dzieckiem? Nie. No nastolatkiem, no to jak może być? Czy twoja postać walczy z potworami? No nie. Czy twoja postać gra w komediach romantycznych? No nie. Twoja postać często używa wulgaryzmów w swoich tekstach? No tak. Super, myślę o... Co? Myślę o Jessie Berger. Kurde, nawet nie wiem, co to za serial. To nie jest. Kontynuować tak niech będzie. Twoja postać ma problemy z prawem. Z jakim prawem? Prawem jazdy? <laughs> No chyba tak, powiedzmy. Twoja postać jest ruda, no rude włosy ma. Czy twoja postać ten... Uprawia wrestling? No nie. Karate to nie wrestling. Twoja postać jest dorosła? No jakby no... No chyba nie, bo nastolatkiem. Czy twoja postać jest członkiem zespołu składającego się z czterech chłopców? No nie. Czy twoja postać naprawdę istnieje? No tak. Czy twoja postać pochodzi z serialu telewizyjnego dla dzieci? No nie. Czy twoja postać to aktor dziecięcy? No nie. Czy twoja postać pochodzi z Hiszpanii? No nie. Czy twoja postać grała w komedii? No nie. Czy twoja... No, a nie, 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 przepraszam.
Nie wiem. Wiem, że grała w dwóch takich i jakby to nie wiem, czy to mogło być, to bardziej serial. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? No nie. Czy twoja postać chodzi do szkoły? No liceum jakby to jakby jakiś rodzaj szkoły, ale to w serialu, więc jakby w jakimś stopniu tak. Czy ktoś próbował zabić twoją postać? Chyba tak. Czy twoja postać rozpoczęła występowanie w filmach jako dziecko? Tak. Twoja postać gra w filmie Netflix? Tak. Czy twoja postać zawsze ma długie włosy? Chyba tak. Twoja postać jest nastolatkiem? Tak. Pff. Jaka Sadie Sink? To nie Stranger Things. Kurde, akinatorze głupi. No, czy chcę kontynuować? No dobra, nie będę już z nią kontynuował. Dobra, brak na liście. Nie wiem, jak ma na nazwisko. Nie wiem, jak to się nawet pisze, więc... <laughs> Nazwa no... Tori. Dobra, nie będę już tego, do domu idę. Takiego. Dobra. Dobra, teraz wyszukamy sam. Czy twoja postać jest youtuberem? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? No nie. Czy twoja postać naprawdę istnieje? Tak. Czy twoja postać jest aktorem, aktorką? No tak. Czy twoja postać jest dziewczyną? Tak. Czy twoja postać gra w serialu Netflix? Tak. Czy twoja postać kiedykolwiek zgoliła głowę? No nie. Czy twoja postać jest piosenkarką, piosenkarzem? No nie. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? No nie. Długo akinator myśli nad pytaniem. Czy twoja postać ma rude włosy? No jakby nie, mam bardziej takie brązowe, brunetko. Czy twoja postać pochodzi z Korei? Nie. Czemu Squid Game chcesz mi wyszukać? Czy twoja postać jest ciemnoskóra? No nie. Czy twoja postać sowa lub dziewczyna na ekranie? No, w tym mówimy o Cobra Kai, no to nie. Twoja postać ma młodszego brata? Tak. Czy twoja postać jest wojownikiem karate? Tak. Czy twoja postać mieszka z oboma swoimi rodzicami? Tak. No już wyszuka to. Na milion%. Tak. Samantha Lerus.
Szybko coś nie... Kogo by jeszcze można wyszukać? Dobra, niech będzie robi. Czy twoja postać ma polskie nazwisko? Nie wiem nawet za bardzo jakie ma nazwisko, no ale nie. Czy twoja postać jest kobietą? No nie. Czy twoja postać jest aktorem, aktorką? Tak. Czy twoja postać ma mniej niż 25 lat? Tak. Czy twoja postać jest związana z pająkami? Nie. Czy twoja postać jest wojownikiem karate? Tak. Czy twoja postać była w śpiące? Nie. Czy twoja postać posiada jakieś tatuaże? No nie. Czy twoja postać ma związek z przestępstwem? Tak. Czy twoja postać jest związana ze sportem? Nie wiem. Czy twoja postać... Nie, bo karate nie, no nie wiem, czy karate to sport. Czy twoja postać używa deskorolki? Nie wiem. Czy twoja postać ma kręcone włosy? No nie. Czy twoja postać jeździ na deskorolce? Nie wiem. W serialu nie jeździł, więc ale nie wiem w ogóle. Dobra, od tego będę potem od teraz zaznaczam, że nie, bo na przykład, bo nie w serialu. Czy twoja postać mieszka z oboma swoimi rodzicami? Nie. Czy twoja postać mieszka ze swoją matką? Jakby nie było to pokazane. Chyba tak. Czy twoja postać walczy, stosując kopnięcia? Tak. Czy twoja postać ma czarne włosy? Nie. Czy twoja postać ma starszego brata? Nie. Czy twoja postać była znana w latach 80.? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Bułgarii? Nie. Czy twoja postać gra w filmie Netflix? Tak. Twoja postać uczy się w szkole <clears throat> średniej? No w Quebecie? Tak. Nie, nie, nie. Nie, jednak nie. Proszę. A nie, jednak tak, tylko nie w tej samej. Twoja postać gra rolę, w której wykazywała nadprzyrodzone zdolności. No nie. Twoja postać udziela się w portalu YouTube? No nie. Twoja postać walczy? Tak. Twoja postać była dręczona w szkole? No była bitka dręczona, to nie. Nie mogę. Dobra, niech będzie John. No niech będzie John w sumie, to tam robię go. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie. Czy twoja postać jest rodzaju żeńskiego? Nie. Czy twoja postać jest aktorem? No tak.
Czy twoja postać ma poniżej 25 lat? Nie. Czy twoja postać jest łysa? Nie. Czy twoja postać jest bohaterem komiksów i seriali Marvel? Nie. Czy twoja postać ma obecnie ponad 40 lat? No tak. Czy twoja postać jest znana ze swoich mięśni? Nie. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? Tak. Czy twoja postać gra w Titaniku? <laughs> Nie. Czy twoja postać jest wojownikiem karate? Tak. Twoja postać walczy? Tak. Czy twoja postać jest alkoholikiem? No w sumie tak. Dobrze. Znalazł. No. Dobra, widzowie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.